Najczęstsze pytania o toksynę botulinową. Czy ja będę wyglądać dziwnie i będę napompowana? Nie. Toksyna botulinowa, czyli tak zwany botoks, to lek, który podajemy po to, żeby pozbyć się między innymi niektórych zmarszczek. Nie ma ona właściwości wolumetrycznych, czyli objętościowych, więc nie, nie będziesz napompowana. Czy to zmieni moją mimikę twarzy? Dobrze podana toksyna spowoduje, że będziesz wyglądać lepiej, promiennie. Więc nie, nie zmieni to Twojej mimiki twarzy. Czy to boli? Toksynę podajemy za pomocą igły, która jest cienka. Natomiast no, ukłucie jak ukłucie, możesz odczuwać ból. Podczas podawania toksyny możesz odczuwać również pieczenie. To wszystko to są odczucia subiektywne. Czy mogę się położyć lub latać samolotem? Tak. Aktualne wytyczne zmieniły się, więc możesz położyć się, możesz latać samolotem, nie musisz trzymać głowy wyprostowanej przez cztery godziny. Aktualnie najważniejsze jest to, żeby nie rozgrzewać miejsc, które były poddane działaniu toksyny i unikać intensywnego wysiłku fizycznego. Kiedy zobaczę pierwsze efekty? Pierwsze efekty działania toksyny widoczne są mniej więcej drugiego, trzeciego dnia, a pełen efekt do czternastu dni. W tym czasie będziesz odczuwała działanie toksyny stopniowo. To znaczy, między innymi na przykład na zmarszczkach poprzecznych czoła nie będziesz widziała, że zakres ruchu brwi do góry jest coraz mniejszy z każdym dniem. Na ile starcza działanie toksyny? Zabiegi powtarzamy dwa trzy razy do roku, więc okres ten to od czterech do sześciu miesięcy. Jest to zmienne osobnicze od Twojego trybu życia. Wpływ na utrzymywanie się toksyny mają też niektóre leki lub niektóre choroby. Jeżeli masz więcej pytań, zadaj je w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć i pamiętaj, zasubskrybuj mój kanał.